Dwóch niewidomych, ale też podwójna, przede wszystkim podwójna ślepota. Z jednej strony fizyczna, ale przede wszystkim duchowa. Wzrok w chrześcijaństwie, wzrok w Piśmie Świętym jest bardzo symboliczny i zawsze wzrok jest związany z wiarą. Dlatego Jezus w tej dzisiejszej Ewangelii tym dwóm niewidomym ludziom przywraca wiarę. I dlatego też Jezus nie pyta, czy chcecie, żebym przywrócił wam wzrok, albo nie pyta też, czy chcecie, żebym uczynił cud. Tylko pyta, wierzycie? Wierzycie, że mogę to uczynić? I tak naprawdę przywrócenie tego wzroku duchowego jest jeszcze większym cudem, bo po co mi wzrok fizyczny, jak i tak nie osiągnę życia wiecznego? A ty? Czy wierzysz, że Jezus może uczynić wielkie rzeczy w twoim życiu?